Cześć, jestem Monika. Witam Was w finałowym odcinku serii Acidolekcje – Nauka poprzez zabawę. Dziś przygotowałam dla Was coś ekstra, co na pewno spodoba się Waszym dzieciom. Chciałabym pokazać Wam, że piñata to doskonała zabawa, a już samo jej przygotowanie dostarcza masy frajdy. Możliwości i wzorów jest wiele. W zasadzie ogranicza Was tylko Wasza własna wyobraźnia. Do przygotowania piñaty potrzebujecie dużej miski, mąki, wody, bibuły, balonu, pompki do jego napompowania, taśmy klejącej, nożyczek, gazety oraz najważniejsze cukierków. No to teraz pytanie, jak się za nią zabrać? Najlepiej od początku. Nadmuchajcie balon, który nada kształt waszej konstrukcji. W misce rozdrobnijcie mąkę z wodą, aby przygotować tak zwany klej, który powinien mieć konsystencję śmietany. Kiedy klej ma już pożądaną konsystencję, zabieramy się za rwanie gazet, a następnie maczamy kawałki w kleju i okładamy nimi nasz balon. W zależności od tego, jak trudna do rozbicia ma być nasza piñata, tyle warstw gazet potrzebujecie. Z mojego doświadczenia wynika, że trzy będą wystarczające. Tak oklejony balon pozostawiamy do wyschnięcia w ciepłym i suchym miejscu na co najmniej dwanaście godzin. Kiedy nasza balonowa skorupa jest już sucha, zabieramy się za jej dekorowanie. I takimi pasami będziemy teraz obklejać piniatę. Kiedy już przyozdobimy piniatę, czas przekuć balon. Następnie przygotowujemy mocowanie do zawieszenia piniaty. Owijam tasiemkę wokół wykałaczki i od razu przerzucam ją przez otwór w piniacie. W tradycyjnej piniacie cukierki wrzucamy do środka przez otwór, przez który teraz przeciągnęłam tasiemkę. Natomiast my chcemy przygotować wersję dla najmłodszych, więc aby im nieco ułatwić zadanie, wytniemy w dolnej części skorupy otwór, przez który wrzucimy cukierki i który delikatnie zawiążemy tasiemkami. Tak przygotowany otwór otwieramy. Zobaczcie. Voilà, włas gotowy. Teraz wrzucamy do środka cukierki.
Gdy już tasiemka jest na miejscu, zabieramy się za zawiązanie kokardki. Co ważne, nie róbcie supełka, jak w standardowej kokardce, tylko od razu zajmijcie się przygotowaniem pętelek, aby dziecko mogło jednym ruchem pociągnąć za tasiemkę i dobrać się do słodyczy. Już samo wykonanie piniaty jest doskonałą twórczą zabawą, a na przyjęciu urodzinowym będzie doskonałym jego urozmaiceniem, dzięki któremu impreza na długo zapadnie w pamięci solenizanta i jego małych gości. Udanej zabawy!